Obecna sytuacja zagrożenia koronawirusem to czas takiej no, bardzo ekstremalnej próby. Próby tego, jak sobie poradzimy jako społeczeństwo, jak sobie rząd, prezydent poradzi, służba zdrowia i powiem, że jestem pod dużym wrażeniem. Czuję, że jesteśmy dobrze zaopiekowani od różnych stron. Ogromny szacunek i wdzięczność też dla służb medycznych, dla wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób starają się, aby była pełna gotowość na pomoc tym, którzy tego potrzebują, ale nie tylko, bo przecież zaangażowane są różne służby i, i, pogra- i pogranicznicy, którzy czuwają, żeby nasz kraj był uszczelniony pod względem sanitarnym, i strażacy, i policjanci, i dużo dobrej koordynacji tego wszystkiego. Także szacunek i wdzięczność. I jakaś taka ufność Bożego Dziecka, które wie, że Pan Bóg jest nad tym wszystkim. Oczywiście po ludzku musimy zrobić wszystko, co rozsądne, co potrzebne, co odpowiedzialne, a z drugiej strony zaufanie, że Pan Bóg nie chce, żebyśmy poginęli. To tyle. Trzymajcie się. Ze słowami podziękowania dla wszystkich, którzy czuwają teraz, żeby w Polsce nie doszło do największych nieszczęść. Wasza Agnieszka Pan.